Cześć Michał.
Cześć Janek, mamy tutaj taką prawie sławną osobę, sławną trochę, ale on się nie uważa za sławnego. Mam do ciebie kilka pytań, Janek.
Pytaj.
Tak więc takie pytanie retoryczne. Jaki debil to tak zaprojektował?
Tak jak powiedziałeś, to jest pytanie retoryczne, więc niestety cię rozczaruję i na to nie mam odpowiedzi.
Ale czy masz odpowiedź na to, jak do tego odnoszą się te targi? Czy są fajne, czy coś byś w nich poprawił?
Znaczy jest bardzo fajnie, jeżeli chodzi o same targi, to jest całkiem spoko. Nie jest tłoczno, bo ja nie przepadam za tłumem, także same targi są bardzo sympatyczne pod tym względem. Zawsze jak jestem na Pyrkonie, to mam ten problem, że tam się po prostu płynie w rzece ludzi. Natomiast tutaj jest pod tym względem bardzo przyjemnie. Jest parę stoisk oczywiście obleganych, ale siłą rzeczy te stoiska, które są najbardziej atrakcyjne, te są najbardziej oblegane.
A jakie gry przykuły tutaj twoją największą uwagę? W co ci się udało zagrać?
Grałem w Call of Duty i to w zasadzie mi wystarczy. Jestem wielkim fanem Call of Duty. Jest dokładnie takie samo jak wszystkie poprzednie i to jest jego siła. Bardzo podobne do Advanced Warfare, tak zwany feeling strzelania jest nieco przyjemniejszy. Grałem też chwilę w Battlefielda pierwszego, też było całkiem spoko.
Porównanie tutaj jakieś można, czy jednak to są dosyć różne tytuły?
To jest podobnie jak z PS-em i z FIFA. To są gry dla określonych grup odbiorców, czyli ci, którzy grają w Battlefielda, będą grać w Battlefielda, ci, którzy grają w CoDa, będą grać w CoDa. To samo jest z FIFA i z PS-em. Zagrałem też w Shadow Warriora. To jest jeden z pierwszych FPS-ów, jaki grałem na komputerze, na PC-cie od bardzo dawna. I jak kiedy grałem na PC-tach jeszcze nie było czegoś takiego jak celowanie, jak przyciąganie broni do oka, a pod prawym przyciskiem myszy zawsze był skok. Było to w Quake'u 3 chyba i 1. Pod tym względem było to dla mnie zupełnie obce doświadczenie, ale Shadow Warrior naprawdę super. Bardzo fajna zabawa, taka dynamiczna rozpierducha i bardzo sympatycznie w to się grało. No i oczywiście musiałem się dostać na Dead Rising 4, bo ja uwielbiam Dead Rising i jest tak samo zabawne jak poprzednie części.
Czyli nie ma tutaj żadnej gry, do której pasowałoby to twoje słynne hasło?
Nie, to w ogóle to hasło jest... Znaczy w ogóle to jest dla mnie bardzo istotne, żeby mieć świadomość, że wszystkie moje nagrania, wszystkie te odcinki są mocno na wyrost. Większość tych gier nie zasługuje na tak surową opinię. Część z nich oczywiście jak najbardziej.
To żeby zrobić show.
Tak, to chodzi o to jest właśnie, to jest wyolbrzymione mocno, przesadzone. Można w zasadzie wziąć niemal każdą grę i znaleźć takie elementy, do których można się przyczepić. To jest inna sprawa, że trzeba to czasami wyważyć i wiedzieć, jakie będą konsekwencje każdej opinii, którą się wyraża.
No właśnie zacząłeś poza tymi negatywnymi recenzjami, z których jesteś znany, niedawno robić też rzeczy pozytywne. I jak na to zareagowali twoi widzowie?
Nie tak niedawno, bo pierwsze dwa odcinki, których mówiłem pozytywnie, to było Darkness 2 i o Spec Ops The Line. To było dawno, naprawdę dawno temu. I odbiór był, z tego co zauważyłem, i Zori było to samo, Jest raczej pozytywny. Największy problem i tak jest zawsze z częstotliwością tych moich nagrań, bo to jest niestety czasochłonne. Nie mogę ustawić tego jako główny priorytet w moim funkcjonowaniu, więc to zawsze trochę schodzi na dalszy plan. Wiadomo, są osoby, które oczekują, że będę robił ciągle te materiały bardzo agresywne wręcz, a są osoby, które mają trochę większy dystans do tego.
To wszystko zależy od osoby. Ja na przykład jestem taką osobą, która ogląda YouTube'a dla osoby, a niekoniecznie dla tego, co ta osoba tworzy, w sensie dla twórcy.
Ja myślę, że w ogóle tak to działa i to nie tylko dotyczy YouTube'a, to dotyczy wszystkich, większości mediów. Dlatego filmy reklamuje się obsadą bardzo często, czy tam reżyserem, ze względu na to, że ogląda się pracę określonego człowieka, a nie samą pracę. Nie mówię tutaj o sobie, mówię tutaj już o tym reżyserze czy aktorze, z jakością, jakiej dostarczają. No i to jest taka naturalna konsekwencja tego, że ogląda się coś dla kogoś, a nie ze względu na samą treść.
No to dzięki za wywiad.
Dziękuję również.